Przyznam szczerze, że polubiłam kręcenie filmików, bo nie dosyć, że mogę pokazać to, co kocham wizualnie, to jeszcze mogę Państwu poopowiadać o moim szaleństwie. Te małe, słodkie szkrabiki, jakie widzicie w tej chwili, to kociaki Audrey. Kociaki mają niepełne 6 tygodni i ważą już tak prawie 650 gram. Obydwa maluszki mają to samo umaszczenie, czyli blue bicolor. Nie są podobne do mamy w kolorze. Mama ich jest seal bicolorem, czyli ma ciemniejsze futerko, a one są blue, takie jak ich tatuś Champ. O, tutaj widać mamusię. Na moment. W tym wieku, czyli tak około 5-6 tygodni, kociaki zaczynają poznawać świat. Wychodzą ze swojego gniazda i pod czujnym okiem mamusi <clears throat> zaglądają we wszystkie możliwe zakamarki. To też dla nich bardzo ważny okres uczenia się czystości. Maluszki załatwiają się tam, gdzie ich mama, czyli do kuwetki. I ten moment to jest taki czas, że jeżeli się nie dopilnuje maluszków w kwestii czystości, no to później mogą być dosyć spore problemy. Dlatego od opiekuna zależy, aby stworzył kociej rodzince takie warunki, w których te nawyki, codzienne, czystościowe nawyki będą odpowiednio utrwalone. Ale oczywiście czasami się jeszcze przez kilka tygodni może maluchom zdarzyć, że nie zdążą do kuwetki. No tak jak małemu dziecku, które jeszcze na ten nocniczek nie usiądzie zawsze, tak jakby mama chciała, bo zabawi się, bo coś tam się po drodze wydarzy. Tak samo i maluszki mają często wpadki kuwetkowe. Dlatego nie zawsze Mogę sobie pozwolić na to, aby maluchy swobodnie biegały po mojej sypialni, no bo tych zakamarków tam jest dosyć sporo. Aby te nawyki czystościowe u kociąt utrwalać, robi się maluszkom kojec, w którym jest jak najmniej zakamarków, stoi dość obszerna kuweta. I na te pierwsze takie 2-3 tygodnie, czyli tak między 5. a 8 tygodniem, te nawyki czystościowe powinny być już ustabilizowane. Mama kociąt, Audrey, jest 3,5-letnią kotką. To jest jej pierwszy miot. Bardzo długo staraliśmy się, aby Audrey zaszła w ciążę i donosiła później kociaki. No i wreszcie się udało. Myślę, że jeden z tych kociaków, bo to są dwie dziewczynki, że jedna z nich z nami zostanie, bo nie wiadomo, czy Audrey będzie miała jeszcze kiedykolwiek dzieci. Zapowiadają się na prześliczne koteczki. I już teraz widzę, że mają fantastyczny temperament. Ogonki wysoko w górę, bez najmniejszego lęku. Poznają coraz większą przestrzeń, zaglądają w każdą szparę, szczekanie psa, domofon, telefon, nic, nie są niczym wystraszone. Ta socjalizacja, taka wczesnokocięca, jest niezwykle ważna. Jak to moja babcia mawiała, czym skorupka za młodu nasiąknie, no tak samo z kociakami, czym futerko, jaką ilość ciepła rodzinnego przyjmie w tym okresie, tym później są takie ufne, takie kochane, takie maślane, takie towarzyskie i otwarte. Ta socjalizacja w tym wieku jest naprawdę bardzo, bardzo ważna. Niezwykle ważne są też dobre nawyki żywieniowe. Kociaki już w czwartym, piątym tygodniu życia dostają u nas mielonego indyka, surowego mielonego indyka. I potem stopniowo w kolejnych tygodniach rozszerzamy dietę o mieloną wołowinkę, o serca wołowe i odpowiednie do wieku suplementy. Kociaki u nas poznają też, czym jest sucha karma.
Uważam, że sucha karma jest naprawdę złym sposobem, złym modelem żywieniowym. Nie polecam jej ani dorosłym kotom, a tym bardziej maluchom. Dlaczego więc sama przyzwyczajam kociaki do jedzenia suchego? Oj, dlatego, że jestem realistką i większość z Państwa, mimo że na spotkaniach ze mną tak kiwacie zawsze ze zrozumieniem głową i potakujecie, że tak, oczywiście będziecie karmić w sposób naturalny, zapoznajecie się z literaturą o barfie, pytacie mnie o niego, ja doradzam. A jak się zapytam po miesiącu, po roku czy po paru latach, czym tak ostatecznie, jaki model żywieniowy wybraliście, to niestety większość z Państwa przyznaje się, że sucha karma jest wygodna. No i próbowaliście tego, próbowaliście tamtego, ale zostaliście przy suchej. Fuj, to naprawdę jest zła decyzja, ale no ale. Byle jakie żywienie to byle jakie zdrowie. Każdy koci opiekun powinien o tym pamiętać. Jeżeli chcemy mieć zdrowego kotka, to powinniśmy go zdrowo karmić. A to Audrey jest prześliczną, drobnej budowy, teraz dosyć wychudzoną kotką, bo mocno ją męczyły hormony. Ma piękne, granatowe oczy, ale przede wszystkim ma cudowny charakter. Jestem prawie pewna, że jej dwie córeczki ten charakter po niej odziedziczyły. Za oknem dzisiaj tak szaro, buro, ale już czuć w powietrzu wiosnę, już jest cieplutko, już ptaki świerkają. Jeszcze chwilka, jeszcze momencik i zaczniemy wychodzić do ogrodu. Ale zanim pomyślę o spacerach z takimi maluszkami, to trzeba będzie je zaszczepić. Kociaki szczepię, jak skończą 9 tygodni życia. Teraz jest ten dla nich okres najbardziej niebezpieczny, bo powolutku tracą już odporność matczyną, a jeszcze nie zyskują odporności poszczepiennej. Dlatego w tym momencie chuchać trzeba na nie i dmuchać. Ograniczam im kontakt ze światem zewnętrznym, a przede wszystkim z moimi psami. Nie wchodzą też do holu, czyli tam, gdzie są buty, bo na butach też można różne paskudy do domu przynieść. Czyli przy takich maluszkach w tym wieku trzeba zachować szczególną ostrożność.
Dopiero kiedy mają dwa szczepienia i po tych szczepieniach mamy tą kwarantannę poszczepienną, mogę sobie pozwolić na takie ostrożne wychodzenie do ogrodu. Zastanawiam się, co chcielibyście Państwo jeszcze o takich maluchach wiedzieć. W komentarzach zadajcie pytania, to przy następnym jakimś filmiku chętnie na wszystkie odpowiem. Często mnie pytacie, jak liczne są mioty. Ile kociąt rodzi się w miocie? No bywa z tym bardzo różnie. Ostatnio w miotach mam 2 do 4 kociaków. Kiedyś miałam zdecydowanie większe mioty. I przyznam szczerze, że nie wiem, od czego to zależy, czy od sposobu karmienia, czy od linii. No w tej chwili, jeżeli mam miot powyżej 4 kociąt, to uznaję, że to jest bardzo duży miot. Kociaki, gdy przychodzą na świat, są wszystkie bielusieńkie. Dopiero w kolejnych tygodniach powolutku zaczynają się wybarwiać. Ostateczny kolor osiągają w wieku 3 lat. Także ten kolor, ten jak dzisiaj widzimy, to one są jaśniutkie. Ten płaszczyk kolorowy na grzbiecie jest w tej chwili leciutko, bardzo tak delikatnie dopiero zarysowany, ale z czasem będzie się robił coraz ciemniejszy, ciemniejszy, aż zrobi się taki grafitowy. Tam, gdzie dzisiaj jest białe futerko, zostanie białe, a tam, gdzie ma leciutki kolorek, z czasem zrobi się taki stalowy kolor. Bo to są kociaki w umaszczeniu Blue Bicolor. Długość futerka zależy już od genów. Audrey ma takie półdługowłose futerko, takie klasyczne, natomiast tatuś, Champ, jest taki mocno ofutrzony. Myślę, że te dwie dziewczynki futerko będą miały po tatusiu. Czyli będą takie bardzo puchate. Za parę tygodni zaczniemy je przyzwyczajać do czesania. Ten kontakt z szczotką będzie raczej taki bardziej dla zabawy, dla pieszczot, ale przyzwyczają się, że czesanko to ich też codzienność, tak samo jak i obcinanie pazurków. Jeżeli będą do tego przyzwyczajone w domu, to później Państwo nie będziecie mieli problemów z ich codzienną pielęgnacją. A czesać ragdola wystarczy raz w tygodniu, 5 do 10 minut. To wystarczy, naprawdę.
I jak wam się podobał ten filmik? Jak podobają się te dwie prześliczne dziewczynki? Ja jestem w nich zakochana. Miłego wieczoru, kochani.